Legendy kulturystyki przedstawia Grzegorz Gustaw, były zawodnik, trener, twórca statuetek oraz historyk kulturystyki. W dzisiejszym odcinku na życzenie wielu widzów legend kulturystyki opowiem o tym słynnym zawodniku, którego kilka razy miałem okazję spotkać na różnych zawodach i targach kulturystycznych. To buntownik kulturystyki, Blond Meat, jak go nazywano, Lee Priest. Urodził się szóstego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku w Newcastle w Australii. Pochodzi z rodziny z kulturystycznymi tradycjami. Jego dziadek zajmował się kulturystyką, a ze swoją matką występował Lee Priest nawet na scenie, startując w parach mieszanych. Trening rozpoczął w wieku lat dwunastu pod okiem właśnie doświadczonego w tej dziedzinie dziadka. Pierwszy raz wystartował w wieku lat trzynastu i od razu wygrał. W wieku lat szesnastu, siedemnastu, osiemnastu i dziewiętnastu wygrywa zawody mister Australia cztery razy pod rząd. Zostaje zauważony przez oficjeli I F B B na zawodach Niagara Falls Championships i dostaje kartę Pro w wieku lat dwudziestu. Jest to rekord, jest najmłodszym zawodnikiem w historii, który uzyskuje kartę profesjonalisty. Rok później, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym startuje w zawodach Arnolda, Arnold Schwarzenegger Classic, zajmując siódme miejsce. Startuje w Federacji Profesjonalnej I F B B przez szesnaście lat, nie zajmując miejsc w czołówce. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku wygrywa swoje pierwsze zawodowe zawody. Jest to Ironman Pro. Najwyżej uplasował się w zawodach mister Olympia w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym na miejscu szóstym. W dziewięćdziesiątym ósmym był siódmy, w dziewięćdziesiątym dziewiątym ósmy. W roku dwutysięcznym zajął ponownie szóste miejsce. Podobnie w dwa tysiące drugim był szósty, ale w dwa tysiące trzecim spadł aż na miejsce piętnaste. W roku dwa tysiące czwartym jest drugi na Ironman Pro. W dwa tysiące piątym wygrywa Grand Prix Australii oraz plasuje się na czwartym miejscu w zawodach Arnold Classic. W dwa tysiące piątym też jest drugi ponownie na Ironman Pro. W dwa tysiące szóstym wygrywa te zawody, jak mówiłem, jedyne w I F B B profesjonalne zawody, które wygrał. W dwa tysiące szóstym jest też szósty na Arnold Classic i drugi na Grand Prix Australii.
Po tych zawodach robi przerwę w startach, nie występuje już w federacji I F B B. Powraca na scenę w roku dwa tysiące trzynastym, wygrywając zawody mister Universe, ale w federacji N A B B A. To nagranie pochodzi z zawodów mister Olympia w roku dziewięćdziesiątym siódmym, gdzie prezentował chyba najlepszą formę. Generalnie Lee Priest ze względu na wzrost nie miał większych szans, e, żeby konkurować i być w pierwszej trójce mister Olympia, ale słynął z niesamowitego rozwoju mięśni ramion oraz nóg, zarówno ud, jak i podudzi. Przy wzroście metr sześćdziesiąt trzy centymetrów ważył na zawodach w granicach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. W obwodzie klatki piersiowej miał sto czterdzieści siedem centymetrów, siedemdziesiąt sześć centymetrów w talii i tyle samo w udach, więc przepotężne mięśnie czworogłowe uda. Oraz w obwodzie bicepsów miał aż pięćdziesiąt sześć centymetrów na zawodach, a na masie podobno dochodziło do sześćdziesięciu czy nawet ponad sześćdziesiąt centymetrów. Przy takim wzroście no niesamowite wręcz ramiona. Patrząc na całokształt sylwetki, no nie prezentowała się ona jakoś wspaniale, nie miał, e, jakichś, e, pięknych kształtów czy proporcji, ale imponował, e, tą masą mięśniową, a przede wszystkim zaistniał w świecie kulturystyki dzięki swojemu charakterowi i charyzmie. Zawsze wypowiadał się bardzo inteligentnie, z dużą dawką poczucia humoru. Był zawsze też otwarty i szczery, jeśli chodzi o stosowanie sterydów czy politykę I F B B. Być może to zaważyło na tym, że został zawieszony dożywotnio, e, oficjalnie, dlatego że wystartował w innej federacji.
Come on, come and train.
Na pewno jest postacią bardzo ciekawą, kontrowersyjną.
It's nice and early, let's get there.
To nagranie pochodzi z klubu World Gym, gdzie trenował, kiedy przebywał w Venice w Kalifornii.
Good morning.
Często trenował bardzo wcześnie rano. Jak tutaj z humorem mówi, nikogo jeszcze w klubie nie ma oprócz idiotów takich jak on i kryminalistów.
The hour of the morning, nobody's out apart from idiots like me and criminals. The only people out is
Osobiście bardzo podobał mi się styl, w jakim trenował, e, Lee Priest. Bardzo poprawnie, technicznie, perfekcyjnie wręcz wycho-, wykonując, e, poszczególne ruchy, utrzymując stałe napięcie mięśni. E, no, warto obejrzeć tutaj ten klip treningowy, e, żeby zobaczyć, jak technicznie wykonywać poszczególne, e, ćwiczenia.
too early for this. Half past six.
Normal people are out eating breakfast at IHOP or Denny's.
W tym ujęciu widać, jak niesamowite są jego ramiona. E, proszę popatrzeć tutaj na triceps. Na tym zdjęciu widać to bardzo wyraźnie. Takiego rozwoju e, mięśnia trójgłowego ramienia chyba nikt nie miał w historii kulturystyki. Świetne zdjęcie z Tomem Platzem, słynną legendą w tle.
Five sets.
Tu trzeba zwrócić uwagę na świetną technikę wykonywania nawet tak prostego ćwiczenia jak wyciskanie sztangi w skosie. No, z takim obciążeniem i tak doskonała technika, pełna kontrola mięśni, stałe napięcie mięśnia. Naprawdę imponujące.
That wakes up the joints.
W ten sposób warto rozciągać mięsień piersiowy pomiędzy seriami, wykonując trening.
I'll load my bars.
Znany był z tego także, że miał wręcz obsesję na punkcie Supermana i znaku Supermana.
Unlike some pros. Some of them are allergic to the L, they don't want to touch it.
Miał tatuaż, wisiorek z Supermanem, ubierał się często z koszulki z emblematem Supermana, a nawet pozując zakładał czy pelerynę i buty, żeby wyglądał jak Superman.
There's an average, average day in the U S. Got yours out carjacking over there. You're homeless down there. Beautiful.
Oprócz kulturystyki jego pasją były też rajdy samochodowe. Wygrał nawet kilka rajdów drag racing w Kalifornii. Po zakończeniu kariery kulturystycznej według mnie miał lekkie problemy z psychiką. Wytatuował się prawie cały, także na twarzy, później usuwał te tatuaże. No, mi to się niezbyt podoba, ale na pewno świadczy jego takim buntowniczym charakterze. Pomimo to bardzo udziela się w social mediach, ma swój kanał, można go oglądać na YouTube. Ciekawie bardzo się wypowiada o kulturystyce, o dzisiejszej kulturystyce, o zawodach. Warto, warto go słuchać i oglądać. Otwarcie mówi o sterydach.
anabolicznych, przestrzega przed ich używaniem. Zresztą na seminariach często też wypowiadał się na ten temat. Mówił, że trzeba pięć sześć lat trenować, że młodzi ludzie nie powinni zaczynać od pytania, od pytań na temat anabolików i, i szybkiej tej drogi do sukcesu, a był zawsze zwolennikiem przede wszystkim ciężkiego treningu i mówił, że to musi zabrać dużo czasu zbudowanie masy mięśniowej, z czym w pełni się zgadzam i popieram tutaj tą kampanię antysterydową Lee Priesta. dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku była premiera filmu na internecie, na portalu Generation Iron. Film zatytułowany Priest przeciwko kulturystyce. Na razie film jest płatny, ale być może będzie dostępny bez opłaty wkrótce. W roku dwa tysiące piętnastym wraz z federacją W F F, World Fitness Federation, Lee Priest zorganizował zawody Lee Priest Classic Australia. Drugie zawody z tego cyklu odbyły się także w dwa tysiące piętnastym roku w Anglii. To na tyle w tym odcinku Legend Kulturystyki. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania. Ocenę sylwetki Lee Priesta, który tu pozuje, pozostawiam koledze, twórcy kanału Stalowy Szok, który zresztą już zrealizował bardzo ciekawy odcinek o Lee Priestie. Polecam kanał Stalowy Szok i pozdrawiam tutaj serdecznie kolegę. A ja na tym kończę. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach Legend Kulturystyki.
And I haven't had breakfast yet.
Pozdrowienia, Grzegorz Gustaw.
IHOP must be going crazy, wondering where I am. Maybe. Oh well. If I don't look any better than this, fuck it. That's what I say.